W rozdziale trzynastym Księgi Rodzaju czytamy, że po powrocie Abrama z Egiptu między jego sługami a sługami jego bratanka Lota dochodzi do konfliktu. Ich stada są zbyt wielkie, aby mogły wypasać się razem na tym samym terenie. Abraham i Lot rozstają się, a Abram daje Lotowi prawo wyboru regionu, do którego się uda. Czytamy: nie spierajmy się między sobą, bo jesteśmy braćmi, odłącz się ode mnie, jeśli pójdziesz na lewo, ja pójdę na prawo, jeśli ty pójdziesz na prawo, ja pójdę na lewo. Abram i Sara nie mają potomka. Można było się spodziewać, że to Lot, bratanek Abrama, okaże się dziedzicem Abrama, ale Lot jednak odłącza się i wybiera dla siebie lepszy, żyźniejszy, bardziej nawodniony teren na wschód od Jordanu i na południe aż do wówczas prosperującego miasta Sodoma. W starożytności, kiedy ten tekst był pisany, miał on także na pewno pewną funkcję polityczną. Służył takiemu wyraźnemu zdefiniowaniu granicy między terytoriami, terytoriami Izraela a terytoriami Moabitów i Amonitów, którzy byli potomkami Lota. Ale ten trzynasty rozdział Księgi Rodzaju mówi nam przede wszystkim o Bożym błogosławieństwie, które wyraża się w życiu pełnym, życiu prosperującym, także w, w, w bogactwie, które ktoś może osiągnąć, oraz o zgodnym z Bożą wolą sposobie rozwiązywania ludzkich konfliktów. Abraham mówi, jesteśmy braćmi.
I właśnie swojemu bratankowi pozwala wybrać, wybrać teren, który on, który będzie jego, który, który będzie do niego należał. Chociaż właśnie Abram jako stryj Lota, jako ojciec, jako brat jego ojca, mógłby narzucić swoją wolę, to właśnie Lotowi pozwala dokonać wyboru. <clears throat> Pozwala wybrać tę ziemię, która dawała lepsze szanse na jeszcze większe pomnożenie swojego bogactwa. Abraham, Abraham okazuje tutaj szacunek dla drugiego człowieka i także no, jakąś wielką szczodrość. Ta ziemia, którą wybiera Lot, porównana zostaje tutaj do mitycznego ogrodu Pana i do ziemi Egiptu. Egipt był wówczas symbolem urodzaju. Był to jedyny kraj w starożytności, który dzięki regularnym wylewom Nilu miał niemal zawsze nadwyżki żywności. Stąd właśnie bogactwo Egiptu w tamtych czasach. I Lot wybiera dla siebie właśnie ten kraj. Ale właśnie wybiera Lot. Wybiera Lot, nie Bóg, tylko Lot. I ten kraj zamieni się później w ruiny i w pustkowie. A Bóg objawia, objawia się Abramowi właśnie po tym, po tym rozstaniu z Lotem i mówi do niego, że to ten kraj, który jemu przypadł w udziale dzięki decyzji Lota, będzie ziemią wybraną, będzie ziemią błogosławioną. Nie tyle dlatego, że jest, szczegól-, jest to ziemia szczególnie urodzajna, ale dlatego, że będzie to ziemia szczególnego spotkania Boga z Abrahamem i jego potomstwem. I Bóg znowu po-, ponawia swoją obietnicę potomstwa. Mówi: uczynię twoje potomstwo jak proch ziemi. Gdyby ktoś mógł zliczyć proch ziemi, będzie mógł zliczyć twoje potomstwo. Abraham nigdy podczas swojego życia nie zobaczy realizacji tej obietnicy. <clears throat> Zobaczy jakieś zaczątki, będzie w końcu miał i potomków, i jakiś udział w tej ziemi, którą teraz zamieszkuje, ale Boża obietnica pozostaje dla niego osiągalna tylko w wymiarze wiary.
Zresztą podobnie jak to będzie w przypadku prawdziwego twórcy narodu izraelskiego, jego prawodawcy Mojżesza. Czytamy na końcu Księgi Powtórzonego Prawa w trzydziestym czwartym rozdziale. Potem Mojżesz udał się z Moabu na górę Nebo, na szczyt Pisga, który się wznosi naprzeciw Jerycha. Wtedy Pan pokazał mu cały kraj, Gilead aż po Dan, cały obszar Neftalego, ziemię Efraima i Manassesa, całą ziemię Judy aż po Morze Zachodnie, Negew, okręg Doliny Miasta Palm, Jerycha aż do Soaru. Pan powiedział do niego, to jest kraj, który przysiągłem Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi, mówiąc, dam go twemu potomstwu. Tam właśnie w kraju Moabu, według postanowienia Pana, umarł Mojżesz, sługa Pana, został pochowany w dolinie w kraju Moabu naprzeciw Bet-Peor. Mojżesz widzi, ale już nie wkracza do ziemi obiecanej. W Nowym Testamencie, w liście do Hebrajczyków czytamy, wszyscy oni pomarli w wierze i nie doczekali się spełnienia obietnic, ale z daleka oglądali i witali, wyznając, że są na ziemi obcymi i wędrowcami. Ci bowiem, którzy tak mówią, dowodzą, że dopiero szukają ojczyzny. Gdyby, gdyby bowiem mieli na myśli tę, z której wyszli, to znaleźliby sposobność powrotu do niej. Teraz jednak dążą do lepszej ojczyzny, która jest w niebie. Hebrajczycy jedenaście, jeden, trzynaście, szesnaście. Boża obietnica nie ogranicza się tylko do czasu życia Abrahama i nie ogranicza się tylko do wymiaru materialnego, historycznego. Od tego wymiaru zawsze się ona zaczyna. Bóg odpowiada na bardzo konkretne życiowe problemy Abrahama. Widzimy, że właśnie podczas gdy jego żona jest bezpłodna, Bóg obiecuje mu liczne potomstwo. To jest pewien problem, który Abraham przeżywa i ten ziemski, zwykły ludzki problem, na ten problem Bóg odpowiada swoją obietnicą. I także obietnica ziemi, tę obietnicę kieruje Bóg do Abrahama, który w młodości opuścił swoją ojczyznę w Mezopotamii i przebywa gdzieś jako cudzoziemiec, jako ten, który nie ma jakiegoś prawa do własności ziemi.
Bóg obiecuje mu ziemię, obiecuje ojczyznę, obiecuje nową stabilizację. Właśnie to są prawdziwe ludzkie problemy Abrama i Boża obietnica dotyka właśnie tych problemów. Kiedy Bóg objawia się Abramowi, nie mówi mu o Trójcy Świętej, nie wyjaśnia jakichś zagadnień teologicznych, nie porusza zagadnień życia duchowego, ale odnosi się właśnie do jego życia, do jego obaw, do jego nadziei, do tego konkretu życia Abrahama. A jednocześnie właśnie stopniowo prowadzi najpierw jego samego, potem także jego potomków do coraz głębszego zrozumienia tej obietnicy. Abram będzie błogosławieństwem, Abram będzie błogosławieństwem dla swoich potomków, a także dla wszystkich ludów ziemi. Te słowa słyszy już na samym początku, w dwunastym rozdziale Księgi Rodzaju, właśnie w momencie swojego powołania. Apostoł Paweł napisze o tym w swoim liście do Rzymian, właśnie, że potomstwem, że potomstwem i dziedzicami Abrahama zostaje się przez, przez wiarę. Pisze apostoł, że było to dziełem łaski i w ten sposób Boża obietnica zachowała swoją moc dla całego potomstwa, nie tylko dla potomstwa z prawa, ale dla potomstwa żyjącego dzięki wierze Abrahama. On jest ojcem nas wszystkich, jak napisano, uczyniłem cię ojcem wielu narodów. On jest naszym ojcem przed Bogiem, któremu uwierzył, przed Bogiem, który ożywia umarłych i powołuje do istnienia tych, co nie istnieją. Przeciwko nadziei uwierzył Abraham, mając nadzieję, że stanie się ojcem wielu narodów. Zgodnie z tym, co zostało powiedziane, tak wielkie będzie twoje potomstwo. I nie zachwiał się w wierze, choć wiedział, że jego ciało jest już obumarłe, miał prawie sto lat i że obumarłe jest łono Sary. Nie zwątpił jednak w Bożą obietnicę, ale umocnił się w wierze, oddając cześć Bogu, a był przekonany, że Bóg może wykonać to, co obiecał. Dzięki temu został usprawiedliwiony. O tym zaś, że został usprawiedliwiony, mówi Pismo nie tylko ze względu na niego samego, ale również ze względu na nas, bo również my, wierzący w tego, który wskrzesił z martwych Jezusa, naszego Pana, zostaniemy usprawiedliwieni. On został wydany z powodu naszych grzechów i wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. Dłuższa wypowiedź z czwartego rozdziału listu świętego Pawła do Rzymian.
Właśnie to, co opisuje nam Księga Rodzaju, stanowi zaczątek tej rzeczywistości wiary, która dzisiaj jest także naszym udziałem, tak jak to tłumaczy apostoł Paweł. Abraham właśnie rozpoczyna pewną drogę przez swoją wiarę i właśnie tej postawy, postawy wiary możemy zawsze na nowo od niego się uczyć.